Cześć i czołem! Mamy w garażu czołg M cztery F L dziesięć. Do złudzenia przypomina on Shermana, nawet te same koła ma. Przód również, tylko że z francuską wieżą. Od Francuza, oczywiście magazynkowiec. I sobie nim właśnie polecimy bitwę. Oczywiście musiałem zmienić program do nagrywania, więc i jakość dźwięku będzie całkiem inna, ponieważ Action nie chce mi tej gry nagrywać. E, musiałem ściągnąć triala Bandicama. No i e, no muszę, muszę tak, a nie inaczej i no nic się nie zrobi. Nie wiem, dlaczego nie chce Action nagrywać tego. Nie mam zielonego pojęcia. Po rozszerzeniu gry mm, po prostu nie widzi, tylko mogę nagrywać w okienku, tak jak ten pierwszy filmik widzieliście. Nie wiem, o co chodzi, naprawdę nie wiem. Szukałem rozwiązania w internecie, jednak nie znalazłem. No i jest lipa. Cóż, ja mam mm, powyżej pingu dwieście, nie wiem dlaczego, może jest to spowodowane tym, że nie ma w Europie serwerów na chwilę obecną. E, no i cóż, ten czołg, e, ten czołg dostałem na siedem dni, oni rozdają tam prezenty jakieś co rusz. E, no niby ktoś powie na siedem dni byle co, ale powiem wam, że bardzo fajnie się nim gra, bardzo fajnie zarabia, bez, bez nawet premium, bo po dwadzieścia parę tysięcy wychodzi się na bitwie e, piątym tierem. Tutaj się troszkę obawiam, dlatego że jeśli pojedzie ich właśnie więcej tutaj, dostał. Oczywiście to już mnie widzi. No muszę się wycofać najlepiej, bo będzie kicha. No właśnie. Też mnie widzi. Tam ktoś. No tutaj jest niemały problem, ponieważ e, no, spotting jest podobny do wota. Jednak jest tutaj bardzo mały, słuchajcie, bardzo mały zasięg widzenia w tej grze i nagle wyrastają czasami przeciwnicy. E, no, jak to nazwać? Spod ziemi, po prostu spod ziemi. Tutaj na spokojnie musimy to ogarnąć, bo inaczej będzie kupa straszna. Tam jedzie na naszą bazę. Kurwa.
K W. K W.
Ricochet!
No właśnie, i nie poszło, nie pykło. Tak jak miałoby pyknąć. No ale przejdziemy sobie do następnej bitwy. No witam jeszcze raz. No i tym razem nagrywam znowu section, ponieważ Bandicam na, nagrał mi raz i znowu nie widzi mi e, <laughs> ramki ani gry. Nie wiem, o co tu naprawdę chodzi. A więc sobie polecimy jeszcze jedno, jedną bitwę, tak jak powiedziałem w pierwszym filmiku. No zobaczymy, jak to pójdzie. Okej, mamy tutaj wszystko. No tak jest. Ekran akurat dobry, no trudno będzie nakładka mm, niestety z, z internetu. No cóż, jak się nie da, to się nie da.
Let's fight!
Brumbar jest. Aha, szósty tier. Dobra. I teraz tak, gdzie byśmy mogli pojechać? Oczywiście, jeśli chodzi o samą grę na przeglądarce Opera, ona różnie działa, raz działa, raz nie. Dzisiaj... Ups. Oj, oj, oj.
Penetrated.
A trafiłem jednak.
Heavy hit. Enemy penetrated. Heavy hit. Not penetrated.
Not penetrated. Dobra, przydałoby się teraz wycofać i przeładować. No tutaj jest ich trochę. Spróbujemy może mm, Rainstorm Start. O, zaraz się zacznie burza, ulewa. Bardzo fajnie zrobione moim zdaniem. Gra prosta, przyjemna. Oczywiście przegranych jest tyle co w wocie. <laughs> No niestety, ale one tak nie drażnią jak... Um, no jak... jak w wocie.
Not penetrated.
Uuu.
Ricochet!
Uuu.
Enemy penetrated. He's done for. I hit his ammo bay.
Dobra, zniszczony. Tu jest następny.
Ricochet!
Źle.
Enemy penetrated.
Dobra, i teraz cofamy się do tyłu. Przeładujemy sobie. S U osiemdziesiąt pięć. A, wykończą go, zdążę go wykończyć. Chyba, żeby nie. To on się cofnie, on się cofnie. Dobra, wykończyli go. Zostało czterech, nas jest sześciu. O, pięknie, pięknie, pięknie. Piękny spot.
He's done for. I hit his ammo bay.
Amo.
Enemy tracks destroyed.
Tam jest ktoś. O kurde, nie podnoszę tak armaty. Cholera jasna, szkoda. Może jak do tyłu? Dobra, zabiję go. No i dobra, yy, mamy bitwę wygraną na chwilę obecną. Zobaczymy, tysiąc trzysta uszkodzeń z, z, zadałem, osiem sztuk wystrzeliłem. E, nie jest to wiele. No i dobrze, i zobaczymy teraz, ile otrzymaliśmy pieniążków. Mówię, gra jest naprawdę kurczę przyjemna, wciągnęła mnie, nie ukrywam tego. No i o, proszę bardzo, siedemnaście tysięcy bez premium, takie tam popierdółki, nie? Dobra, to by było na tyle i oczywiście zachęcam do gry. Trzymajcie się.